Witam Was, robię krótką animację o Chinach. No, tak naprawdę nie pojechałem do Chin, nigdy nie byłem, ale taka krótka animacja. Mam nadzieję, że Wam się podoba. To zaczynajmy. Poleciałem samolotem do Chin i tam zaczęła się cała przygoda. W sumie to cały odcinek. Zobaczyłem mój pokój i jak zwykle każdy by powiedział wow, więc ja też mówię. I zacząłem się kręcić i otworzyłem portal, który też zaczął się kręcić. Weszłem do jakiejś losowej chińskiej świątyni, a okazało się, że tam uczą kung fu, więc oczywiście jak na bałwana musiałem się uczyć kung fu. A potem zacząłem gadać po chińsku. Tak na serio ktoś do mnie powiedział po chińsku i musiałem odpowiedzieć.
你好，伙计。
Cajcie?
再见。
A potem stałem się mistrzem i magicznie odeszłem. I zrobiłem przemówienie. Moi uczniowie, może mnie zabraknie, ale pamiętajcie, zawsze będę w waszym sercu! I na odejście przynieście mi rogalika! Dobra, to ja znikam. Alsa la vista! Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, papa! Pa!